Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now
Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Jak widać, mamy śnieg. Jest 3 stycznia. Już pod wieczór. Bardzo, bardzo, bardzo mocno pada. Radość we mnie, w środku, u mnie jest normalnie tak wielka, że nie macie pojęcia. Gęsi całe uwalone. Od czego? Mianowicie od bajora. Byłem głupi, wlałem wody któregoś dnia. Normalnie się schowamy do obory, bo aż tak to się nie spodziewałem, że będzie padać. No pada niesamowicie. Zapraszam. Galdaki już proszę do siebie. Proszę do siebie. Tak. Kury im przeszkadzają. To... Aha, już poszły. Wyjdźcie stąd. Wczoraj byłem u weterynarza. Zakupiłem lek na takie... Ostrość niech się złapie. Na takie jakby charczenie. Na katar. Takie coś, co zapobiegnie temu. Zapomniałem, jak to się nazywa. O, młody kogut. A może jednak zapalimy. Młody kogut depta. Nadepta. No tak mu coś nie wychodzi. Tak więc lek na to, aby zapobiec katarowi. No matko, nawet w kurniku pada, no. Aby zapobiec kaszlu, aby zapobiec temu charczeniu. Dostały dzisiaj pierwszą dawkę, jutro dostaną drugą. Odczekamy parę dni I dostaną, myślę, że 8 stycznia lub 9 odrobaczenie, również zakupione, gram na 70 kilo masy ciała, czyli będę musiał sobie po prostu popatrzyć, poprzedzielać, żeby wynosiła waga około 70 kilo, może nawet powyżej, tam u mnie w kurniczku, i żeby tutaj tak wychodziło, żeby było można ładnie podać to odrobaczenie. Nie wiem, czy mówiłem, tutaj ten kurczaczek mu jest zimno, już pod mamuśką bardzo nie siedzi, ale fajnie się chowa. Tu jest kogut, ten nowy kupiony, trochę mi przychorował, ale już jest dobrze. No i tu jest ta brahma, ta nowa. Jednak ją odłączyłem, już też jest lepiej, teraz jest akurat przykulona, bo będzie szła spać. Ale tak to już fajnie sobie chodzi. Jeszcze ma po prostu, zauważyłem, że właśnie potrzebuje tego odrobaczenia, że jest... Dacie wiarę, że grzmi? Nie wiem, czy było to słychać, ale aż mnie przeraziło. Aż mnie przeraziło. Dziś było 7 jajek. Czy tam 6, już nawet nie pamiętam. 6 chyba. 3 duże i 3 mniejsze. Tak więc tak, jutro dostaną tą drugą dawkę, tak jak mówiłem, odczekamy parę dni, dostaną odrobaczenie, ponieważ zauważyłem właśnie u tej brahmy, że to odrobaczenie jest konieczne i zdecydowałem się na kupno już dla całego stada, ponieważ ta brachemka ma w odchodach widoczne takie długie robaki i właśnie chcę zapobiec temu, żeby to się nie rozprzestrzeniło na wszystkie osobniki. Gdzieś ty wlazła? Gdzieś ty wlazła? Jadzia! Słońce ty moje! I dlatego całe stadko dostanie. Czeka mnie ważenie tych oto istot dużych. Dużych. Jeszcze mam tych kaczek parę. Mam nadzieję, że wszystko tutaj łącznie w oborze będzie wynosiło to 70 kilo. Może ponad to już będziemy dawać ten gram już, żeby nie przedobrzyć, bo co innego jak będzie na przykład 63 kg u mnie w kurniku, łącznie w kurach masy wszystkich, a ja dam ten 1 gram, no to Lepiej jest, żeby dać tego preparatu mniej, żeby nie przedobrzyć, prawda? Bo tak jak mamy więcej kilogramów, typu na przykład 78 czy tam więcej, no to już można dać ten 1 gram i już nic się nie stanie i dać po prostu przez te 7 dni, chyba że na przykład 8. Ale myślę, że fajnie będzie, jakby tutaj było tak, żeby się zmieściła w 70 i żeby u mnie w kurniku zmieściło się 70. Tak więc tak, temu państwu coś się pomyliło. Chodź tutaj, mała. No. Idźcie już. No idźcie. Mam nadzieję, że wejdą do siebie, bo chcę już, żeby fajnie umiały same wchodzić. Mam nadzieję, że sprzedam te kaczki. Zdecydowałem się na sprzedanie tych kaczek czubatych ze względu na to, że podliczyłem w sobie od czerwca do grudnia wszystkie zarobki, wszystkie straty tego zarobku. I powiem wam, że no niestety nieopłacalna jest hodowla aż tylu kaczek. Zostawiam 4 kaldaki. Kaldaki będę miał na pewno, może nawet więcej niż 4 na lęgi. I zostawiam tylko Matyldę i do niej kupię kaczorka gdzieś w lutym, w marcu. I to będzie, moi drodzy, na tyle z kaczek. Tak więc na takie zabicie będzie tylko Matylda, żeby po prostu dała młode. A kaldaczki będą kaczkami takimi do cieszenia oka, żeby cieszyć oko i żeby właśnie sobie one się rozmnażały również na sprzedaż. Taki boksik im wystarczy, jest nawet za duży. Potem w przyszłości, jak już tych kaczek nie będzie, cały boks będzie dla gęsi. A jeżeli uda mi się zbudować ten kurnik, który jest w planach na ten rok za stodołą, to tutaj będzie jedna wielka, ogromna grzęda. I dach będzie wyremontowany i muszę tutaj zrobić porządki, ale to poczekamy na marzec, żeby zrobić wiosenne porządki.
Bardzo się cieszę, że pada śnieg. Śniegu nie było, zaczynamy styczeń śnieżnie. Ozdobne były dzisiaj niewypuszczane. No niestety jest taki śnieg, takie błoto gdzieniegdzie się robi, że postanowiłem po prostu zostawić je. Nie będziemy zapalać. Zostawić je w kurniczku. Muszę wszystko tutaj posprzątać. Mam nadzieję, że jutro jak to wszystko będzie sprawnie. Wszystko tutaj wyprzątnę, tą kostkę. Mam nadzieję, że to było słychać, bo grzmi niesamowicie. Mam nadzieję, że to wyprzątnę, bo już mnie naprawdę to drażni. Temperatura. Nie wiem, czy to pokaże nam. Pewnie nie będzie chciało. Zaraz zobaczymy. Nie jest zadowalająca, ale im wystarczy. Mam nadzieję, że na ostrość. Mam nadzieję, że na dworzu nie będzie w nocy minus 15. Największą bym chciał, żeby było tak właśnie do minus tego 15, żeby nie było więcej niż to minus 15, to one na spokojnie dadzą sobie tutaj radę. W innym wypadku tutaj ta żarówka też daje lekkie ciepełko, od niej zawsze temperatura o 1-2 się tutaj nawet 3 stopnie podnosiła i będzie można też zamontować ten na akumulator, tutaj podłączyć i będzie też im trochę dogrzewać. Zawsze tutaj było bardzo ciepło od tego, bo tutaj zawsze padało te promienie. Nie wiem, czy mówiłem, nie ma z nami Lolka. Już odszedł. Z moją pomocą już nie dało się niestety go wyleczyć. Odjechały od nas. Nie wiem, czy mówiłem, wybaczcie, jeżeli się powtórzę, ale powiem jeszcze raz. Nie ma z nami kurki karzełka polskiego pomieszanej z karzełkiem łapciatym. Nie ma z nami bodajże 3 czy 4 sztuk kochinów. Kurki i 3 lub Chyba trzech kogutków. Tak więc to już pojechało. Postanowiłem zostawić. Nie chcę kazirodztwa, ale no niestety powiem wam, że ciężko znaleźć takiego koguta, który mi odpowiada, a ja jestem naprawdę wybredny. Jeżeli ktoś by mnie znał od początku, nie mówię od początku kanału, tylko od początku ogólnie, jeżeli by ktoś miał ze mną styczność w rzeczywistości, to wiedziałby, że ja jestem naprawdę wybrednym człowiekiem. No i niestety u mnie byle czego nie będzie. Zdarzy się, że jeżeli ja coś kupię, jest to byle co, no to zdarza się rzadko. Ja wolę mieć sztuki ładne. No i właśnie taki ten kogut jest. Patrzę w bodajże 100 kilometrów ode mnie nawet patrzyłem. Niestety żaden kogut nie spełnia moich oczekiwań. Dlatego postanowiłem zostawić tego i dojedzie do nas najprawdopodobniej jeszcze parka kochinów. Wtedy będzie 3 koguty na 10 kurek lub dojedzie 3 kury i kogut, ale to w przyszłości. Z brachemek w planach jest jeszcze 2 kurki i kogucik. Będzie konkurencja dla Krystiana, ale Krystian sobie da radę. Dlaczego nowy kogut? Dlatego, że chcę mieć jeszcze koguta Brahmy Izabel, po to, aby był właśnie z tymi oddzielony na lęgi z Izabelami. Do gronostaja będą ogólnie wszystkie te kury, nie będą to czysto kolorystyczne brahmy, no ale miks kolorów też jest ładny. A tego Brahmy Izabel koguta na pewno sobie dokupię. Co jeszcze? Dwie kury na pewno jeszcze Brahmy dojadą. Jakie? Nie mam pojęcia. Co się znajdzie, to się znajdzie. Po trzecie, czy po czwarte, sam już nie wiem. Silki zostają w składzie takim, jakim są. Karzełki również, brodacze również. Co do tej brahmy srebrnej, mam nadzieję, że te robaki jej znikną dzięki temu odrobaczeniu i że wszystko będzie w jak najlepszym porządku. Bo chciałbym mieć 6 sztuk brahmy, kur i 2 koguciki. Ale zobaczymy, czy ten Izabel się pojawi w tym roku, ale najprawdopodobniej też na wiosnę. Żeby już w tym roku młode były od tych Izabeli rasowe.
Pada śnieg. Ojejku. O, wszystko mi leci za kaptur. Balbuś, ty jesteś tak brudna. Okropnie brudne te gęsi są. Tak więc ostatnie ujęcia. I kończymy. Ja życzę wszystkim miłej nocy. Bardzo bym chciał, żeby ten śnieg się utrzymał. Jeszcze przynajmniej do końca tego tygodnia, bo jeżeli spadnie deszcz, to śniegu nie będzie. Tak więc jeszcze raz życzę miłej nocy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!